Siemano, witam w dzisiejszej relacji z meczu Gryf Tczew. A, Czarni Pruszcz. Ohohoho. Rocznik dwa tysiące siedem. Wjeżdżam do meczu. O, przez barierki tu można zobaczyć. A w roczniku Gryf Tczew dwa tysiące siedem gra dwóch z naszych uczestników z kanału, Cybul i Filip. Więc idziemy kibicować i przy okazji zobaczycie także relację z meczu, jak mecz wygląda. Mam piękną pogodę, dziewięć stopni, dwudziestego listopada dzisiaj. No i zobaczymy, jak nasi chłopacy dzisiaj zagrają. Niestety nie mogłem być od początku meczu, więc wyjdziemy w trakcie. Liczę na fajne widowisko i dużo goli. Zobaczymy, czy to się spełni. Tak jak widzicie, Gryf Tczew jest w czerwonych koszulkach, a Czarni Pruszcz czarnych. To w sumie <laughs> powinno być chyba logiczne. No jak się dowiedziałem, to od ekspertów futbolu jest trzydziesta piąta minuta i wynik wciąż zero zero. O, jest tutaj Cybul, jak widzimy na kamerze. Jest też jeden uczestnik z Turbo Kozaka, który wystąpił nas na kanale, Radek Zabrym z numerem siedem. Właśnie przy piłce. Teraz ty właśnie przy piłce numer czternaście. Ohohoho. I na boisku z numerem dziewiętnaście wchodzi Filip Formela. Mam nadzieję, że to będzie dobry występ. <laughs> Mogę rzut wolny. O kurde. Ale blisko było. Ohoho. Uwaga, będzie strzał, będzie strzał. Kurde, to takie strzały. Uwaga, ruszyła druga połowa. Ła. O, tam pięknie gołąbki chodzą. Albo mewy? Nie wiem, w sumie gołąbki albo mewy.
Zobacz! Zobacz! Jedź! Twoja, twoja! Brawo! Dograj!
Dawaj, Patryk, jedziesz, jedziesz! Patryk, dawaj!
Wow.
Brawo, brawo!
Uwaga, Cybul teraz będzie wrzucał. Idziemy tutaj na piękną wrzutkę. Uwaga. No weszło do nogi. Oha, piękna laga.
Twoja, twoja!
Uwaga, ze strzałem, to będzie ze strzałem. Ach. Mamy rzut rożny, wykona go Zabrym. Zdecydował się na krótko pójście do Cybula. Uwaga, będzie ze strzałem. Jeszcze dribbling. To dośrodkowanie, ale... Ale jest, mamy gola. Brawo. Strzelec z numerem osiem. Strzał z dystansu, ale obok.
Więcej miejsca do lewej. Rozumiesz czy nie? Chodź, biec mi na obieg.
Ła. Ale to się widzi, czai na tego gola, ale coś nie może strzelić. Na razie asysta tylko. Czy będzie powtórka, że znowu z rzutu rożnego padnie gol? Uwaga. Ła. Jest, mamy gola, brawo Radek. Brawo bramkarz.
Pokaż się, śledziu! Nasz. Ja pierdzielę.
O kurde. Uwaga ze strzałem. Ło. Jakby trochę mocniejsze, to może by weszło.
No i niebezpiecznie się robi. O, bramkarz, piękna interwencja. Pięknie bramkarz. O kurde, <laughs> ale zeszło. <laughs> O kurde. O, a jas. Jest dobitka. A spalony chyba. A. Uwaga. A, to dalekie strzał. Właśnie Radek z numerem siedem też szedł z boiska, ale w sumie nawet nie wiem kiedy. Teraz tak patrzę, że go nie ma na boisku. A. Ale walczy, brawo za walkę. Jakaś kontuzja, widzimy, utyka nogą, ale jeszcze, jeszcze biega. A. <laughs> Ja pierdziel. Ale oni wiedzą, że mamy wygrane, więc mogą sobie to pozwolić na takie strzały. I koniec meczu. Mecz się kończy wynikiem dwa zero. I to by było na tyle w dzisiejszej relacji. Mecz zakończył się wynikiem dwa zero dla Gryfu Tczew. Gratulujemy chłopakom. Nawet całkiem fajny meczek do poglądania. Myślę, że najlepiej zagrał Radek, asysta i gol. No i bramkarz też w sumie czystym kątem, więc gratulujemy. Pamiętajcie zostawić suba, lajka. Będziecie tak więcej chcieli takiej relacji, piszcie w komentarzu. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.